Więc piątek, jedenasta dwadzieścia, za dziesięć minut się trening zaczyna. Dzisiaj najważniejszy trening, sparingi, zarazem najcięższy. Także do, do dzieła, do roboty. Bo gala się zbliża nieuchronnie. Trzeba być gotowy na wszystko.
Napój Asterixa. Gościnie w tym tygodniu jest u nas Mar- Marcin Held, gdzie przygotowuje się do walki swojej w Bellatorze. E, jak i Marcin Bandel, który od dłuższego czasu u nas przygotowuje się również do gali U F C w Polsce. E, bardzo dobrzy sparring partnerzy, bardzo fajnie mi się z nimi robi, bo są w mojej kategorii, są bardzo światowymi zawodnikami. Dlatego cieszę się, że mamy przemiał tych zawodników i że możemy razem trenować i uzupełniać i ćwiczyć pod okiem naszego trenera Andrzeja Kosiewskiego.
Właśnie skończył się trening, gdzie, gdzie mieliśmy sparingi. E, na początku walki zadaniowe, później pełne sparingi M M A. E, jesteśmy w trakcie przygotowań do U F C, gdzie nasz reprezentant Janek Błachowicz będzie walczył. E, cóż, co mogę powiedzieć, na chwilę obecną jest w wyśmienitej formie, jest, myślę, bardzo dobrze przygotowany, a jeszcze zostały niespełna trzy tygodnie ponad, dlatego jestem spokojny o jego formę. Myślę, że będzie przygotowany w stu pięćdziesięciu procentach. E, to wszystko zasługa między innymi naszego trenera, jak i odżywek z firmy Iron Horse, które nam pomagają.
Bum, ciasno trzyma, głowa z boku. I teraz odrzucam nogi. Hop! I on dochodzi. Proszę bardzo. Hop! Jeden pracuje od początku do samego końca. Wracamy pieszo, drugi robi.
A więc koniec tygodnia, ostatni trening w tym tygodniu, taki bardzo ciężki, sparingi wyszły dobrze, yy, bez kontuzji, to jest najważniejsze. Yy, I co, po każdym ciężkim treningu yy, ja zawsze piję Kreafighta, firma Iron Horse, która mnie wspiera, za to jej bardzo dziękuję i słuchajcie, bo będzie to ze względu na to, że ja tą odżywkę bardzo lubię, bo dla mnie najważniejsza jest regeneracja po treningu, po to, żeby mógł następny trening znowu równie ciężki jak poprzedni. Yy, to zaproponowałem kilka zmian, tak bardziej właśnie sporty walki, po to, żeby ta odżywka była jeszcze lepsza. Także myślę, że po, po walce już y, siądziemy do tego razem z firmą Iron Horse i, i dopracujemy ją tak, że nie tylko mi, ale i wszystkim będzie smakować i działać jeszcze lepiej. Także polecam, próbujcie. No i oczywiście do zobaczenia w Krakowie. Widzimy się jedenastego kwietnia. Krzyczcie głośno.